To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Rusza więc pierwsza połowa. Przed Państwem wyjściowy skład reprezentacji Portugalii. W obronie Ruben Dias wystąpi z Pepe. W ataku będziemy mieli okazję zobaczyć Cristiano Ronaldo. Tak prezentuje się wyjściowa jedenastka Czech. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Jak on to zrobił? Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki. Piłka za boiskiem. Corner. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ronaldo oddala zagrożenie. I obrona teraz ograna. Ale tutaj już czeka wsparcie. Akcja przerwana. Wiele dziś będzie zależeć od gry tego pana, Cristiano Ronaldo. W ostatnim czasie Portugalczyk jest na ustach wszystkich.
Zawsze warto mieć kogoś takiego w drużynie, kogoś, kto zawsze daje... Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Bramka! Mamy gola już na starcie! Dobra to prognoza na resztę meczu.
Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz burę. Stoją w polu karnym i nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę. I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
Reprezentacja Czech rozpoczyna ze środka boiska. Muszą odrobić jedną bramkę. Barak. Souček z piłką, będzie niebezpiecznie. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Coś nie wyszło przy wznowieniu, już przejmują. Próbują teraz rozklepać obronę. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Atakuje Rafael Leao, może być ciekawie. Podanie do Palini. Ależ doskonała sytuacja! Ależ interweniował teraz we własnym polu karnym. Teraz tylko trafić! I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
No to mamy 2-0. Juraszek. Czwanczara. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Piłka do Bernardo Silvy. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Bernardo Silva z piłką teraz. Niezła myśl, do środka boiska. Przed szansą Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Teraz przed szansą. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Nie, nie będzie z tego bramki. Barak.
Teraz ekipa Czech stara się budować atak. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Musi uważać. Rywal go naciska. João Palhinha. Bruno Fernandes. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Nie poszła im ta kontra. Tracą piłkę. Tomasz Souček. I ładnie mija teraz rywala. To była niezła okazja, by wrócić do gry w tym meczu.
No, muszą, muszą próbować takimi strzałami.
Diogo Dalot. Ruben Dias. Piłka wędruje do Palhinhi. Otavio. Otavio. Bernardo Silva z piłką teraz. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Uwaga, będzie szansa bramkowa. I mamy gola, proszę Państwa. To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Gramy. Ale czy coś tu się jeszcze wydarzy? Portugalia z bardzo bezpiecznym trzybramkowym prowadzeniem. Otavio. Leon przy piłce. I co teraz? Broni, ale piłka w grze. Podanie do Palhinhi. Podaje do Bernardo Silvy. Zagranie w okolice pola karnego. Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Portugalia ma rzut rożny.
Rożny w wykonaniu Bruno Fernandesza. No i już po akcji. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. João Palhinha. João Cancelo. João Cancelo. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Pepe. Bruno Fernandes. João Cancelo ma piłkę. Odegranie z powrotem do João Cancelo. Piłka do Bernardo Silvy. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Podanie do Palhinhi. Piłka do Cristiano Ronaldo. Okazja przed nim teraz. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Z rogu boiska Bernardo Silva. I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Z rożnego w okolice jedenastki. Nic z tego jednak nie będzie. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie?
Cancelo. Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Nie dał szans na groźny strzał. Barak. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Odważnie blokuje strzał. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Daleko dogrywa w pole karne. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło. A już niebawem czeka nas sporo piłkarskich emocji. Zapraszamy na kolejną transmisję.
To może być starcie zawierające mnóstwo smaczków, taki deser dla prawdziwego konesera. Takie mecze rzadko zawodzą. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Mamy więc 3-1. João Cancelo. I teraz zmiana posiadania. João Cancelo. Bruno Fernandes przy piłce. Leao. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Nie ma! Blok, brawo! Niedokładne teraz podanie. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Jest szansa, uderza! I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa.
Tomasz Souček.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze. I mamy strzał! Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Diogo Dalot. Otavio. Cristiano Ronaldo. Zepsuł podanie Ronaldo. Nawet on się czasem myli. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. I ładnie mija teraz rywala. Obiecujące zagranie przed pole karne. Doskonale się ustawił. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Leon przy piłce. Portugalia traci piłkę na rzecz rywali. Kolejna Diogo Jota. Z bliska Diogo Jota. Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Pole karne. Bernardo Silva. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Bernardo Silva z piłką teraz. Z piłką Bernardo Silva. Teraz zobaczmy, Diogo Jota. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Końcowy gwizdek. Wynik dzisiejszego meczu już się nie zmieni. Portugalia wygrywa.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Tak grającego Rafaela Leao mógłbym oglądać bez końca. Cóż to jest za zawodnik? Klasa.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.